Ty Wojtek, dobrze, że przyjechałeś, bo jutro ma padać. Na wielką skalę.
Robiłem to specjalnie. Dzwoniłem do tego u góry, żeby pogodę zamówił.
Tak?
Zgodził się.
Gdzie masz korbę? <laughs>
To będziemy go kręcić, nie?
Trzeba zrobić kręconą. Będziemy siać lucernę Country F2060. Mieszanka. 97% Dakota, 3% Verco. DSV.
Marcin, robimy kręconą.
Robimy kręconą. Jest worek. Najmniejszy rotor.
Próbujemy na tym, co mam tam. Słonecznik siałem.
A masz jeszcze mniejszy?
Jakie tam siałem słonecznika?
Wiesz, nieważne jaki siejemy, robimy kręconą i musi wyjść. Nie?
Spróbujemy na tym, na niebieskim.
Drill manager. Czyli menadżer siania. O, jeszcze jest sunflower.
Słonecznik. Dzisiaj siałem. Ładnie zjechałem z pola i popadało.
Daj mi to. Ja to no zasieję tutaj.
Wiesz?
Zasieję, będę miał słonecznik do dłubania. A co będę w Danii robił, jak będę orał?
My posialiśmy słonecznik, tak mnie siał, ale posialiśmy, bo zimą nie mamy roboty, będziemy sobie siedzieć na warsztacie i dubać, wiesz, z chłopakami.
No.
No co będziesz zimą robił?
A ja będę w Danii, jak będę orał pługiem, bo co, 16 godzin dziennie?
Tak mi niepotrzebne, coś trzeba robić zimą.
Niebieski słonecznik?
Zaprawiony. Nie, ja już nie mam.
Weź Wojtek, ustaw po 20 kilo na hektar. Bo więcej nie mam nasion.
Ze 3 razy zrobimy, żeby nie było pomyłki, nie?
Zaprawiona jest.
Więcej nie sypię, bo boję się, że rotor nie.
Tak? No to dobra. A tej firmy już nie ma, nie?
Nie. Bardzo porządna firma.
Kurde, szkoda, że już tej firmy nie ma.
Masz taką torbę też?
Mam większą torbę.
<laughs> Tyle co jest, ale kilogram ujmujesz na ten, na worek.
Bo ten metal tyle waży.
Tak, tu jest równy kilogram, nie? Tej torby.
5-7 kilo, ale dużo. 4-7 kilo wywaliło. Ty, wywaliło nam 5 kilo w niecałą minutę.
4720 trzeba.
Słyszysz?
472.
To wystarczyłaby nam ty, worek do końca torów tylko.
No patrz. Minimalną prędkością jak musimy wystartować to 15 na godzinę.
Nie damy rady.
No, a maksymalna jest 126 z Horschem po polu będziemy jeździć. <laughs>
Nie damy rady, Wojtek.
Zmieniamy rotor. Jeszcze raz. Na tym powinno wyjść dobrze. 20 kilo.
Na wagę złota te nasiona.
Wiesz jak zrobimy?
No.
Żeby go sprawdzić, czy dobrze sypiemy 50 kilo, skasujemy hektary i zobaczymy jak się skończy, ile wyszło, nie? Bo jak wrzucimy wszystko, a wyjdzie nam źle,
Koniec gry.
a to jest niemożliwe.
Dobrze, że mam Gatora i mogę gdzie trzymać torby.
No.
Worki.
Podjeżdżał co kawałek.
Tak zrobimy.
Kręcimy. Kręcioła. Ciekawe, czy ktoś z widzów wie, co to była kręcioła. To był bardzo ważny program w telewizji. Od tego programu wszystko się zaczęło. I że on pokaże swoje ja?
Ścieżki robić?
Żadnych ścieżek. Wszystko ekologia 100%. <laughs> Ty.
Czemu będziecie kopać te ziemniaki?
AVR-em. Auto Vertical Reverse.
To mały musi tydzień wcześniej wyjechać.
Chyba dobrze jest, Wojtek, bo jest 1-1 już. Ale kurzy się jak w Australii. Australia. Dobrze, że przyjechałeś tu posiać. Dzisiaj się kurzy jak w Australii, nie muszę do Australii jechać.
Witajcie. Dzisiaj siew lucerny u mnie. Jest 15 maja chyba, albo 16. Ziemia nie jest przesuszona i Wojtek sieje mi to na 2-3 cm. O, było nasiono. Są bardzo mało. O, jest. To białe, co tu widzicie, to jest alfalfa. Tu. Czyli Wojtek sieje mi to. To jest nasiono lucerny. Sieje na 2-3 cm, jest super. Jedzie XERION. XERION to jest ta substancja, która zamieniała żelazo w złoto. Znaczy, która miała zamieniać żelazo w złoto, ale im się nie udało w starych czasach. I dopiero jak zbudował Claas Xeriona, to umieją zamieniać żelazo w złoto, czyli żelazny XERION zamienia zboże w pszenicę złotą i jest złoto. A tu akurat zielona lucerna, czyli dolary. Auta i dolary. Ciężki temat ten słup.
Jak wam się podoba film z siewu lucerny, dajcie łapkę w górę albo w dół. Nie sypaliśmy wszystko na raz, bo musieliśmy zobaczyć, czy nam dobrze wyjdzie. Teraz lot dronem będzie nad kukułczym gniazdem.
Ale ładnie idzie w nocy. Ty, Wojtek, to jest akcja na wielką skalę czy na małą? To
Już na wielką, bo tu już jedziemy trzecią dobę.
Rób ósemkę, Wojtek. System error. Że jesteśmy przy drugim słupie, to jest dobry czas. Ale XERION, jak robisz psi chód teraz, to ładnie, ładnie się łamie.
Simchodem idzie teraz.
Tempomat. Marcin, mogę pozdrowić chłopaków w twoim filmie?
Tak, ale musisz głośno mówić.
Chciałem pozdrowić Papaja, Kalafę i pana Krokodyla.
Ja ci powiem, że nie znam ich. Papaja znam, tego z tej bajki, ale to jest inny papaj, nie?
Inny, inny. Całkiem inny.
A
Najlepszy z tej ekipy to jest pan Krokodyl.
tak?
Mhm. Kiedyś go poznasz.
Mam nadzieję, że film wam się podobał. Jak tak, łapka w górę, jak nie, łapka w dół. Zero marudzenia. Mission complete.